Cisza! Jak zapewne wszyscy już wiecie, generał Fritz von Kiryczuk wczoraj w samo południe zginął bohaterską śmiercią, broniąc naszych ideałów. Dostaliśmy też informację, że posłał do nas swoich zaufanych ludzi. Jak wszyscy widzicie, w tej ścianie uśpieni są trzej bogowie. A więc zepnijmy dupy i wypełnijmy ostatnią wolę generała Fritza von Kiryczuka. Wtłoczmy sos!
Ej, chłopaki, tu pojawiła się jakaś dziura.
Uciekajmy, nie!
Domino. Obudźcie się, moi mistrzowie!
Wow, ale czadowa bryka. Niemiec pewnie płakał, jak sprzedawał.
Ja jestem Niemcem.
A tak w ogóle to kto to kurwa jest?
Jakubie, przyjacielu, opowiadałem ci o nim przynajmniej 5 razy. To jest Seba, polski nazista. Wiele lat służył w polskich obozach koncentracyjnych, ale jest teraz na zwolnieniu, ponieważ niedługo bierze ślub z córką świętej pamięci Fritza von Kirczuka.
Zobaczcie, chłopaki, jaka z niej dupeczka.
Fuj, kobieta.
Panowie, jesteśmy na miejscu. Dojechaliśmy do Koloseum.
O nie, chyba wepnąłem w gówno.
O, byłeś blisko. To nazista.
Na wielkiego świętej pamięci wodza Fritza von Kiryczuka. To martwe ciało.
Stój! Tam jest niebezpiecznie!
Ojoj. Aaaa!
O nie, to nadzy mężczyźni!
Czy to dźwięk klaskania ich masywnych pośladków?
Żałośni śmiertelnicy przebudzili nas z wiecznego snu.
Jeśli zostaliśmy przebudzeni, to oznacza tylko jedno. Nasz syn Zdziszek nie żyje, a klejnot Amongusa gdzieś dalej na nas czeka.
Nie lękajcie się, bracia, wszystko idzie zgodnie z planem. Gdy zdobędziemy święty kamień Amongusa, odzyskamy naszą dawną siłę i już nikt nas nie powstrzyma.
Seba!
Piotrze, na mnie już chyba pora. Przepraszam, że was zawiodłem. Proszę, Piotrze, weź ode mnie to, co gromadziłem przez całe moje życie.
O wydranie! Nie wybaczę wam tego! Pozabijam jak psy! Czumimi!
Zamilcz, człowieku.
Teraz moja kolej. Pora użyć mojej ostatecznej broni ostatecznej.
Czy to niemożliwe?
Tak, zgadza się. To kulki analne.
Czekaj, co? To broń starożytnych Greków.
Kulki te to rodzaj akcesorium składającego się z kilku połączonych kulek. Powodują stymulację poprzez wkładanie przez odbyt do odbytnicy i wyjmowanie z różną prędkością. Odczuwanie przyjemności następuje podczas przechodzenia kulki przez zwieracz odbytu, a także przez sam fakt umieszczenia kulek w odbytnicy. A masz!
Zeusie, rozpraw się z nim, ja wraz z Odynem będziemy czekać na zewnątrz.
Dobrze, lordzie Filipie. Hmm? O, teraz to mi zaimponowałeś, słodziaku. Pobawiłbym się z tobą dłużej, ale mój pan rozkazał mi cię wyeliminować. To twój koniec, Waldek! Oddaj się w wir miłości!
Waldek, uciekaj!
Jaka strata, jaka strata. A wygląda na takiego porządnego mężczyznę. Hmm? Chociaż ten włoski blondyn też jest niczego sobie. Hmm?
Chyba mu uciekłem.
Od miłości nie uciekniesz!
Laleczka, widzę, że jesteś samotna. Może byśmy się poznali?
Muszą cię boleć nogi, bo całą noc chodziłeś mi po głowie.
Oj, nie bądź taki. Też jedziesz tym wagonem?
A bolało cię, jak spadłeś z nieba? Bo teraz spadniesz z wagonika! Dobra, koniec tych podrywów. Pora umierać!
Czekaj! Daj mi tydzień na trening, a obiecuję ci, że przygotuję najlepsze teksty na podryw, jakie kiedykolwiek słyszałeś.
Zgoda. Ale na dowód tego, że się nie wymigasz, założę ci pierścień z trucizną na serce, która ulotni się po tygodniu. Tylko ja posiadam antidotum, więc musisz mnie pokonać w ciągu 7 dni.
Ej, co to za krzyki? Uuu, baton. Haum?
Mistrzu Odynie, założyłem temu młodzieńcowi pierścień z trucizną na serce.
Ohoho, to ja też mu założę, tak do kompletu. Mistrzu Filipie, chce pan też założyć obrączkę temu młodzieńcowi?
Głupcy! Czy wy serio nie zauważyliście, że zrobiłem to już dawno temu? Gdy Zeus był zajęty walką z tym durnym Włochem, ja zakradłem się do tego szczeniaka i założyłem mu pierścień na jądra.
<laughs>
Mu ho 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 ho.
Nie!